Łapy w górę!
Cześć, Kozik.
Halo, halo.
Halo, halo, słuchać mnie?
Czyli, yy,
Tak, słychać.
Dobra.
czyli yy, wysłałeś tam na maila zgłoszenie, tylko że trochę się spóźniłeś, nie?
Tak, wysłałem, wysłałem. Tak, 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 tak.
Yy, dobra, więc yy, co nam zaśpiewasz?
E, zaśpiewam Lemon Napraw.
Co?
E, Lemon, może nie wiem, czy znasz taki zespół.
Lemon, lemon, lemon. No i utwór?
Napraw, napraw.
Napraw. Okej. Lemon napraw.
E, tylko chciałem ci powiedzieć, że niestety bez podkładu, bo ja e, słabo czuło, słabe czuło mikro. Czuło, mik- czu, czuły mikrofon, o.
A możesz sobie po...
Aha, czekaj.
przestawić, żeby był bardziej, wiesz? Dajesz w settings. E...
Ale to myślę, że nie będzie to żadnego znaczenia, bo oceniacie wokal, a nie podkład.
Ale z podkładem lepiej brzmi, wiesz? No dobra, no jak chcesz a cappella, to już.
Dobra, taka pewna. <clears throat> Dobra, więc zaczynam.
A słuchaj, yy, no dobra, no to, to śpiewaj, a później najwyżej się jeszcze spytamy coś tam yy, o tobie.
Dobra.
No to śpiewaj.
Czy widzisz, że nawet kiedy śpię, płonę jedna myśl. Daj mi wody pośród mych natchnień. Twoje łzy słone, błagam, napraw mnie. Ukryty w kłamstwach, wobec spraw samych, pisząc o na kartkach starych w imię tych ran nowych, których zadaję, błagam, napraw mnie. Czy dasz radę kochać, mimo że ja nie umiem już sam bez ciebie wstać? O, czy dasz radę kochać, mimo twych ran? Nie umiem już sam bez ciebie wstać. O, ostatni już raz sprawiłem, że jej oczy płaczą pośród mych natchnień. Twoje łzy słone, błagam, napraw Nie. Dzięki.
No, no, yy, szkoda jednak, że nie było tego, tej muzyki w tle yy, słychać. Yy, tam widziałem yy, teledysk, tam gościu nieźle gotuje, jakiś stek był i jakiś, yy, jakieś ciasto.
Tak, tak.
<laughs> Yy, Na pewno sobie posłucham tego utworku. Yy, myślę, że dziewczynom się chyba wykonanie podobało, co?
O.
No to Diablica, oceniaj.
No cóż, ode mnie dziewięć będzie, bo naprawdę postarałeś się, masz głos, nie był ci potrzebny podkład, to już w ogóle jest coś godnego.
Sorki, że podkładu nie miałem, bo ale wiecie, to trzeba kupić nowe mikro, nie?
No, no już ode mnie dziewięć, bardzo mi się podobało.
Dzięki, dzięki.
Jana?
No, według mnie podkład był zbędny. Czysto, świetnie, ode mnie masz dziewiątkę.
Dzięki.
O.
Czekajcie, bo to... Aha, tak się patrzę. Yy... <clears throat> Okej, więc yy, no ja, ja nie jestem dziewczyną, więc nie mogę dać yy, dziewięć, ja dam osiem, no. <laughs> Chociaż yy, naprawdę było super, yy, z tym, że yy, z tym, że no mi jednak brakowało tego podkładu, no, no.
No, tak.
No to Kulfon?
Szkoda.
Znaczy, głos masz y, zajebisty, y, jak na śpiewanie, ale no, mi też brakowało tego podkładu. Ja nie wiem, też nie jestem dziewczyną, <laughs> dlatego um, dałbym ci osiem, ale z tego, że nie było podkładu, daję ci siedem.
Dobrze, dzięki.
No, ale tak i tak jesteś w tej chwili, jeżeli chodzi o cyferki, jeżeli chodzi o cyferki na drugim miejscu, yy, ale my to jeszcze musimy obgadać, więc yy, może się wszystko okazać, nie?
Nie no, dobra, spoko.
Yy, dobra, no...
Nie jesteśmy profesjonalistami, także wiesz,
Je... No, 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 no. <laughs> Słuchaj, ja chciałem się spytać, ty grasz w czołgi, tak?
w ocenianiu.
W World of Tanks.
Tak, gram w czołgi.
I jak tam ci idzie? Ile już yy, meczy rozegrałeś? Yy...
No wiesz, jestem dopiero początkującym czołgistą, mam dopiero ponad jeden kabitę, więc gram od chyba bodajże czterech miesięcy tylko dopiero.
Mhm, mhm, mhm.
Więc jeszcze nie jestem takim, wiesz, profesjonalnym graczem jak ty.
No, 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 no. Wiesz co, tak łatwo powiedzieć, początkujący czołgista cztery tysiące meczy, ale yy, ciekawe...
Y, tysiąc meczy, ponad tysiąc meczy.
Aha, tysiąc! Aha, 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 aha. Dobra. Yy, I nie wiem, mówiłeś, w jakim wieku jesteś?
Mam szesnaście lat.
Mm. A, no taka, poprzedni szesnastolatek, ten taki z grubym głosem, a ty masz taki bardziej głos y, namiętny. Dobra.
Ja wiem.
<laughs> Okej.
Łapy w górę!